Testy przedstawione w odcinku przeprowadzone zostały w kontrolowanych warunkach przez wyspecjalizowanych kulinarnych kaskaderów. Nie powtarzaj ich. Testujemy, żebyś ty nie musiał.
Witamy Was w formacie Szamanie to wyzwanie, w którym ja, czyli Sztaba i Klamer, pokazujemy Wam przedziwne rzeczy, które możecie zrobić w kuchni, które możecie zrobić z napojami, które możecie zrobić z przeróżnymi produktami. Korzystamy z tego, co Wy nam też podsyłacie.
Jak zwykle <laughs> sztaba czterdzieści zdań. Po pierwsze daję ci Wuhan Shake od razu. Dbajcie o siebie, my też o siebie dbamy. Dawaj tutaj łapki. Eee, bo, oj kurde. <laughs> Dobra. Kochani, widzicie na stole składniki kulinarne. I już moglibyście pomyśleć, że jest bułka tarta, że, że jest mąka, która wygląda na hipsterską, powiem ci ładnie.
Tak! Jest mąka
Sól i pieprz w młynku.
i jaja.
I są jaja.
Więc pewnie myślicie, hmm, będą schabowe w panierce.
Będą gotować.
Prawie.
I otóż, tak jak sztaba mówi, prawie trafiliście. Jedyne, co trafiliście, to to, przepraszam, <laughs> że naplułem, że... <laughs>
<laughs> I maczetą. Pół!
Jedyne, co trafiliście, to to, że będą jaja.
Będą jaja, tak.
Wymyśliliśmy sobie, a tak naprawdę nie wymyśliliśmy, tylko przeczytaliśmy wasze komentarze, że chcecie, abyśmy smażyli popularne rzeczy w panierkach z kotleta, schabowego. I oto ten format. I jak zwykle ja mam dwie rzeczy dla sztaby, sztaba ma dwie rzeczy dla nas. No i powiem wam tak, tutaj nie chciałem zaszaleć nie wiadomo jak, tylko jestem po prostu ciekawy, nie?
Ale prawdziwy Snickers.
Tą panierkę będziemy mocno solić, czy tak troszeczkę? Tak troszeczkę, nie?
Tak jak schabowego.
No dobra, jak schabowego.
Ciach, ciach i tyle.
Będziemy smażyć, kochani, snickersy. I teraz uwaga. Co prawda pół opakowania podpierdzieliłem i przepraszam,
Właśnie widzę.
ale przygotowałem mentosy. Jeszcze nie widziałem, pewnie jest, ale nie trafiłem, bo w sumie nie szukałem.
Ty, no ale no z kolą wiemy jak działają, ale z olejem.
Tak, co się stanie z mentosem? A może z jajkiem? A może z bułką tartą już tu zaczną strzelać? Co ty masz, sztaba? O nie, filety śledziowe, fu!
Filety śledziowe a la Matia.
I to jest bardzo dobre miejsce na cross promocję. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to znaczy wcześniejszego, jak takie filety śledziowe zrobiliśmy z nich nalewkę w alkoholu
I co się stało z tym śledziem?
i co się stało z tym śledziem po tygodniu przebywania w wódce, to musicie odwiedzić poprzednie filmy. Gdzieś tam macie w karcie, gdzieś macie w opisie. Dobra, dawaj, dru- dawaj drugi.
Daj mi szansę. No dałem. Będziemy sprawdzać, czy karton w panierce będzie smakował jak schabowy.
Ale jaja. No dobra, sztaba, dobrze, dobrze, bo już pomyślałem, że gadasz pierdoły.
Yy, oczywiście wytniemy sobie tutaj kawałek, a nie, że cały wsadzimy.
Dobra, robimy tak, wysypuj mąkę, ja, ja wybiję jajka. O kurde, są do dzisiaj, sztaba.
Czyli idealnie dojrzałe.
Tak.
Jajka mogą być dojrzałe?
<laughs>
Jak awokado.
No, rozbijamy je, zanim się pisklak wykształci, nie? To jest najlepszy moment. Teraz skłóci, skłócimy jajeczka.
O Jezu, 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 Jezu. O, o, sorry, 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 sorry.
O, o, sztaba, musisz teraz odsypać.
Ale, ale mi się sypło. Mogę zjeść?
Ty wiesz, że nigdy nie jadłem surowej bułki tartej? Jak to smakuje?
Troszkę zatyka japę, ale da się zjeść.
Co, robimy snickersy?
Tak, ile masz snickersów?
Cztery?
Znaczy ja myślę, że trzeba zrobić trzy. Co nie, snickersy.
No.
Jeden dziabniemy na pół, spróbujemy jak smakuje i wtedy porównamy.
No dobra, tak to zrobimy. Jednego zostawiamy, tak? Myślałem, że to się nie obtoczy w mące.
Znaczy na pewno toczy się słabiej niż y, mokre mięso, bo wiadomo, mięso ma jednak trochę tam y, wody, nie?
Czyli ja, ja sobie tu nie brudzę w tym jajku, tylko dotąd.
Oj, y, widzę tutaj mały problem. Według mnie powinniśmy Snickersa y, zrobić jeszcze raz.
Podwójnie. Podwójna panierka. No to...
Ja go na razie odłożę i zaraz go zrobimy drugi raz, ale jest słabiutko, bo to pół, to, to, to walnie, Andrzeju.
Dobra.
Gdzie mi tutaj dwa na raz?
I uwaga, jak LeBron James przed meczem.
To nie robią tak sztangiści?
Też. <laughs>
Też. No gdzie mi? Ja już to wyciągam.
Ty, i teraz? I teraz to ma ręce i nogi sztaba.
Zmieniliśmy lekko ustawienie, jak gdyby wstaliśmy wyżej, czyli nie siedzimy, żeby tutaj można było się dziać.
No, mówiąc w skrócie, yy, mamy pozycję do ucieczki, nie?
Tak, do ucieczki. To co, ja podnoszę, ty, ty nakładaj.
Pa, możesz to odłożyć, nawet ci powiem, Andrzeju.
Nie, bo to jest mokre.
Patrz, możesz to odłożyć tu. <laughs> A ty chciałeś to odłożyć na blacie?
No bo mówisz odłóż, no to...
Ty jesteś moim młodszym bratem, normalnie. Jakbym miał...
Dawaj! Kładź snickersy, bo głodny jestem.
Wow! Dobra, są na dnie.
Jest bezpiecznie.
Ty, ale pachnie frytkami i rybą.
Jest dobrze, widzisz?
Wow!
Zrobiliśmy panierkę, która trzyma czekoladę. Ale będzie pyszne! Ale będzie pyszne! Dobra.
Poczekajcie! My wam nie powiedzieliśmy ważnego.
Czego?
Przecież ja to na chwilę do zamrażarki wsadziłem.
E, tak, przy smażeniu tego typu rzeczy warto jest to troszkę zmrozić, żeby one były już na początku twardsze.
Zapo- zapomniałem wam powiedzieć, że sobie pomyślałem, żeby to się za łatwo nie rozpłynęło, więc wsadziłem sobie do zamrażary. I ze słodyczami tak będziemy robić.
Ale jaka...
Ty, czekolada się rozpłynęła!
Dobra, wyciągaj.
Sztaba!
Ale wygląda fantastycznie.
Kuba! Jezus Maria.
Yy, słuchajcie, yy, tutaj robimy troszkę inaczej, jak gdyby nie robimy czterech na raz i potem je próbujemy, tylko robimy jedno, od razu próbujemy, żeby sprawdzić, jak smakuje na ciepło.
Na gorąco, co mam zrobić?
Pierwszy dano krój! Krój to człowieku!
O kurde, jaka twarda panierka.
Cholera, ten nóż miał być ostry.
Wow. Patrz to. Jakie pyszne!
Ale się karmel zrobił.
Jakie pyszne, ludzie! Snickers jest słony. Ten karmel jest słony, te orzechy są słone. Ta panierka tu gra jak milion dolarów.
Lepszy niż oryginał. Nawet nie strój oryginału.
Słuchajcie, my mamy w firmie kwarantannę, więc tak jak wam mówiłem, pracujemy po trzy cztery osoby w teamach. No i Leśna jest naszym teamem, no bo to jest team kompetentnych tak zwany.
Co to jest?
No i podoba mi się jej takie przyczajka. Ona idzie i tak gada do siebie przez cały korytarz. A co to? A tam jeszcze nikt jej nie słyszy.
A co robicie?
A co, o kurde. I nikt nie słyszy znowu, ja udaję, że nie słyszę. Kurde, kurde.
Ej, no nie, ich ochy, ochy, achy się niosą po prostu na pół wiochy, ja muszę...
Kurde, kurde!
Dobra, zaraz oha, aha będziesz miała, ale chciałbym. I zrób tak.
A, ale ja nie wiem, a co to jest? Co?
Nic, nic. Nie patrz, co tam jest.
To jest nic.
Nie patrz, co tam jest.
Dobra, daj mi do ręki.
Daj, daj rękę. Daj rękę. Chwyć. Masz?
No.
Wsadzaj do buzi i jedz.
Daj mi jeszcze kawałek.
O, dobra. O?
Co to jest?
Czekolada.
Smażony snickers w panierce na kotlety.
Smażony snickers w panierce na schaboszczaka!
O ja. Mm, sorry.
Ty patrz, nagraj te ciary! To Leśna, będziemy cię wołać.
Eee... Zróbmy tak.
No ja, jak usłyszę, że warto, to sama przyjdę.
Dobra. Jak będzie do dupy, to...
Weźmy.
O!
Weźmiemy ją na Matiasa.
Musimy zrobić, wiem, odcinek, gdzie po trzydziestym...
O.
Albo nie! Kur... wiem! Oj!
Pi.
Co sto tysięcy subskrypcji, bo już będzie niedługo trzysta.
Czysta.
Wbicie nam suby, co sto tysięcy robimy przegląd, które weszły filmy, co pięćdziesiąt tysięcy. Wybieramy z nich najlepsze przepisy i robimy kompilację najlepszych dań, które nam wyszły przez przypadek.
I wtedy będziecie mieli typowy, poradnikowy system pięknego jedzenia.
Tak, czyli bez tam porównań i gadek, tylko słuchajcie, wchodzisz i robisz zupę w kubusiu, snickers z tym, wie, wiesz o co chodzi?
Y, Snickers, zupę w kubusiu, to, tak. Gazowany snajper. Bo!
Ja, bo!
Bo!
Ja, dawaj, co następne sztaba, ale podjarka.
Następne. Weźmy Mentosa, bo później, yy, później karton i na końcu Macas, bo Macas może zniszczyć olej totalnie.
To co, po prostu?
No wrzucaj, no.
Masz, bo będzie się nam lepiej żyło, wiesz?
Mentos, the fresh maker.
Nie wiem, czy jest jakiś sens. <laughs> A jak to wypierdzieli nam sufit. Ty, najgorzej jak go zgubię. Ty, ile, ile miałem?
<laughs> Siedem.
Serio. Dobra, wrzucam sztaba. Ej, ale pod, o, o, odnajdź, nie?
No to ja je odkładam na bok.
Ale znajdziesz je?
No bo są na boku.
Kurde, nie wiem ile ich dałem.
Dobra, i bum, druga paniera.
Nie znajdziesz ich.
Bo za szybko mi wrzucasz, nie zdążyłem ich na bok wrzucić.
Sztaba, bo zanim zaczniemy smażyć, będziemy mieli trzy. Masz je czy nie?
Gubią się jak skarpetki w pralce.
Ale te już podwójne, no wykładasz tu.
A no. Ja myślę, że zaraz będziemy wymieniać olej.
A mamy?
Mamy.
Mamy?
Mamy jakiś zapas drugi.
A, to dobrze.
A ile butelek wlałeś?
Dwie.
To nie mamy. Dobrze, jest dobrze.
Co, kładę po prostu sztaba?
Powoli.
O kurde, one są miękkie. A! Szlak!
Ale powstrzymał się przed przekleństwem.
Czy to jest dobre miejsce, żeby powiedzieć, że na kanale pięć sposobów na mamy zarąbiste filmy, gdzie się powstrzymujemy przed przekleństwami?
Czekaj, yy, czekaj, że... Tak, tak, teraz jest czas na reklamę.
Wbijajcie i zobaczcie. Naprawdę będzie nam przemiło, jak zostawicie tu łapkę, tam łapkę, tu suba, tam suba. Wiecie, że jesteśmy fajne chłopaki. No i uwaga!
Dobra, uwaga!
Czyń swoją powinność. Uwaga! Ale powoli, powoli. Ło!
Dobra, yy, panierka na razie daje radę, nie widzę, żeby coś wypływało.
Ale szybko! Ty, ale jak nam oko wyszczeli, uważaj.
Ja mam okulary, spokojnie.
Szybko się przewracają po dnie.
Jest! Wypłynęły!
Są u góry, są u góry, są u góry.
Wypłynęły!
Wszystkie? O, ale fajne są, człowieku, jak mini pączki, dawaj! Jak mnie jara ten format! Będziemy naparzać wszystko w panierkach, człowieku. Serniki, majonezy, słoiki. Nie, przesadziłem.
Ale żaden nie puścił skubaniec.
Bardzo dobrze, bo my robimy double panierka. Wow! Czy ty to widzisz?
Pięknie.
Rozgryzam. Ale miękki, już czuję, że jest miękki. Ale jaja. Ale jaja. Wiecie, jak on smakuje? Jak to takie after, after, after eight, te takie czekolady z miętą.
After.
Człowieku. No zarąbiste.
Jeżeli lubicie smak mięty, to mega. Ja aż tak nie przepadam za tymi też czekoladkami, o którymi Klamer mówi, więc dla mnie, ja doceniam, że to może smakować ludziom.
Ja lubię. Archie! Archie!
Mmm, to mam polizać?
Odkazić, no.
<laughs>
Łap za pączka!
Kurczę, nie mówcie tylko, że są jakieś owoce morza.
Nie, i, i tak ci nie powiemy.
Nie powiemy. Komipus są.
Cały. Opisuj.
O kurde.
Opisuj, proszę cię.
Mentos. Ole jaja.
Mentos?
<laughs>
Jest Mentos.
Ole dobre, jakie mięciutkie.
The Fresh Maker. Mięciutkie, nie?
Masakra, nie?
W panierce.
Powiem ci, lubię zapraszać twoją małżonkę do odcinków, bo ona ma zawsze takie dobre podsumowania.
Mm, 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 o, mm, o, mm.
I słuchajcie, co jest ważne, wiecie, że nie, nie walimy w trąbę, jak coś jest obleśne, to jest obleśne, jak coś jest dobre, to jest dobre. To jest dobre, was zapraszamy poza kadr, zaprosimy was na kolejną degustację.
Na pewno jest na pewno jest ciekawe.
E, było fajnie, było słodko, było przyjemnie, było lajtowo. I przechodzimy teraz do poważnych rzeczy, które staną się w pewnym sensie wyzwaniem. Marcinie, Ameryko moja ty, musimy kawałek wyciąć.
Dobrze, zróbmy tak, że... Czy nuggetsy robimy?
<laughs>
Dawaj nuggetsy, człowieku, no zobacz. No lepsze są takie nuggetsy, patrz.
Robimy.
Nie trzeba nic kroić. Wykroj z nich takie kółeczka. <laughs> Aż mi się rwy.
E, budżetowe nuggetsy.
Ta, a fajnie, że każdy jest indywidualny, to ci powiem. No dobra, to co? Standardowo sztaba?
Nie no.
<laughs>
E, procedura musi być zachowana.
Tak.
Nieważne jaki to jest produkt, procedura musi być.
Dwa. Pa, ale powiem ci, że je się fajnie panieruje. Hop.
Ale zostaw go trochę, to nasiąknie. <laughs>
A właśnie! Dobra, robimy tak, sztaba.
Tak, on musi być taki, wiesz.
Wiesz, że Artur jest wyliczony, więc on policzy, że jak zamówi jedną pizzę, to dodatkowa czterdzieści sześć nuggetsów z tego dużego kartonu. Dobra, sztaba. Starym sposobem.
E, dawaj mnie, mnie tu nuggetsy.
<laughs> No to co?
Tak.
Lecim na Szczecin?
Tak, tak, proszę ułożyć ładnie. I jest...
A, znowu, ty wiesz.
Ale co ty dotykasz?
No tego dotykam palcem, jak daję z boku.
Dlaczego?
No bo robię tak o. Widzisz? Tak.
To może trzymaj paluchy przy sobie. That's what she said.
To może...
Ty, ale wiesz co jest najśmieszniejsze? Ja wiem co tu jest, a mi ślinka cieknie.
I zjesz wszystkie. I zjesz wszystkie.
<laughs> To jest niesamowite.
Ty widzisz, jak one urosły? Dawaj. No nie.
Jezu, jakie pyszne.
Kuba.
Nie mogę się doczekać. Bo ja, ja, ja tam głodny jestem. Jak coś będzie nie tak, biorę ketchup i jem.
No patrz.
Jakby, jakbyś grzyba tam wsadził.
No. Prawie normalny kotlet, widzisz to?
Cholera.
Czekaj. Nie da rady? E, mniejsze. E, nie da, <laughs> nie da rady tak szukać.
Czekaj, nie mogę go przekroić.
Ale panierka pyszna. Ło, ale dobre!
Kurde! No to jest hit!
Sztaba! Kicior!
Ale e, podwójna panierka plus ten skład.
Wow!
Nie no.
Patrz, cio, cio, cio!
Co?
Coś słyszę.
Jeee! No już chodź, no jak już przyszłaś.
<laughs> Chodź. No chodź. No nuggetsy.
Tak.
Ale yy, tylko wiesz, co jest najważniejsze?
Tak?
No, zamykaj oczy, bierz. Do, do przodu, czekaj, czekaj.
Weź mi tu.
Chrupiący.
I jemy. Nie jest gorąco, w sensie nie parzy, nie?
Mhm.
No nuggetsy! Ale zjem wszystkie.
Co to za jakiś karton?
Kauczuk?
Karton?
<laughs>
Kawałek.
Niedobre.
Co to jest?
Leśna. Nie zdech...
Karton! No mówiłam!
Nie.
Nie no, ale panierka dobra.
Bateria lewozmywakowa Ewo. Ty, my zresztą całego pierdoliliśmy takiego.
Zjedliście karton?
No co? Przecież się z nim nic nie dzieje.
Patrz.
Karton? Czy to ci wygląda na karton? To są nuggetsy
To jest nugget.
Nie.
z maka.
Są na... studenckie nuggetsy.
No dobra, no jakiś numer też musi być, a nie tylko, że pyszne i pyszne.
Widzisz, nie powiedziałam, że nie
<laughs>
Tak, czyli, czyli miarodajna, miarodajna testerka.
pyszne. Jestem miarodajna i wiarygodna.
Zresztą zapraszamy na kanał To jest to, gdzie są sami miarodajni testerzy. Weź tam, przepraszamy się, ty się nie obrażasz na nas. Wiedzieliśmy, że ci możemy to dać, nie?
Nie, panierka była pyszna. Jak zdrapiecie jeszcze trochę, to zjem.
<laughs> No i o to chodzi, wszystko z humorem. Nienawidzę śledzi.
Ale w panierce pokochasz.
Team, team, który nienawidzi śledzi, daje teraz łapkę w górę.
Team, który wie, czym jest prawdziwy śledzik, daje łapkę w górę też. I komentarz.
Kuba nie nagrywał, bo zrobiliśmy cięcie, jak sztaba mu śledzie, ale może to takiego całego śledzie. Nie! Rób tego. Dobra, jeden cały, jeden pokrojony, tak?
Tak. Panierujemy go!
Ale jestem niepocieszony.
Będą ci się uszka trzęsły.
Znasz bajkę o śledziu, panterze i puszczy?
Nie.
Śledź pantera żonę, bo się puszcza. <laughs>
To są y, typowe y, joke'i żonatych facetów.
Tak, tak, to prawda.
<laughs>
Zaczynamy od dużego czy od małego?
Dużego.
Mówisz?
Tak.
Dawaj, bo nie chciałbym tego dotykać.
I cyk! Smażymy śledziucha!
Wow! Lekko octowa ryba z nadmorza, ale ładny zapach.
No to ja chyba nad innym morzem byłem.
<laughs> Ty morze byłeś.
<laughs> Na Morzem Martwym. A wiesz, czemu wypływa woda? Bo rybka lubi pływać.
Ka lubi pływać. <laughs> Uwaga! Pięć sposobów na bawi i uczy.
Bawi i uczy. To wykładamy.
Jest przegenialny sztaba. Patrz. Patrz! Już Leśna niestety nie przyjdzie, będziesz miał wszystko dla siebie. Ale... Dobra, ja jako naczel...
Po maluchu?
Ja jako naczelny hejter, no bierzemy te małe. Pachnie ładnie. Gorący?
Aha.
Ale słony.
Dla mnie super. Tylko że jest mocno słony.
Ale słony.
To jest tylko dla ludzi, którzy lubią słone rzeczy. Ale do piwa byłoby idealne.
Pycha!
O.
Dobre!
Dla mnie lepsze niż Snickers.
Znaczy, znaczy akceptowa... Ba... akceptowanie dobre dla mnie, co, co było obleśne przed chwilą.
Dla mnie lepsze niż Snickers, ale brakuje tutaj zimnego piwa. Bez tego to jest po prostu dobra przekąska, ale z zimnym piwem jest idealne połączenie.
Ale ja lubię, jak wy nagrywacie ten format.
No.
Ja.
A może ty też tam masz jakieś dziwne dania czy przepisy, które robisz w domu i ich wszystkich zaskakujesz?
Zupa.
Herbata.
<laughs> Herbata. Herbata. Powiem ci tak, no coś odkryliśmy, sztaba.
No słuchaj, no bierz któregoś z małych, nie?
No ale nie mogę się doczekać, no. Dobra.
Będzie gorący, więc pochuchaj.
Ale wymyśliliśmy przekąskę, no nie mogę. Aż mi, aż mi łzy z nosa lecą.
Chciałbym.
Słone, ale to jest bardzo dobre połączenie z tą panierką.
Bo to do piwa jest. Jest słone, bo do piwa.
To jest zajebiste połączenie z tą panierką.
Ja p***, ale jakie dobre.
To jest bardzo dobre.
Wierzyłem mocno w śledzia.
Jak jest łokieć po angielsku?
Udało się. Elbow.
Elbow. Wuhan elbow.
Wuhan elbow. I powiem wam tak, jeżeli lubicie śledzia i kupicie go sobie e, czy w zalewie zwykłej, czy w oleju, to nie jedźcie go, odpuśćcie.
Tak.
Weźcie dodatkowe składniki, zróbcie go w panierce i uwierzcie mi, że napiszecie sztaba, dziękuję. Sztaba odmienił moje życie. Sztaba, teraz mogę żyć. Sztaba, teraz
A ja też to byłem. Ja też nie chciałem, a to się podkręcało. A my, my znaleźliśmy jakiś wyraz.
wyje pyszne. Spektakularny! Spektakulinarny! Ten śledź jest spektakulinarny!
Spektakulinarny! Dobra, u, dobra, słuchajcie.
Woo!
Ocena jak w każdym co jemy. Jeden, dwa.
Właśnie, ustaw to!
Żeby nam było łatwiej. Jeden, dwa, trzy i cztery.
Trzy, cztery,
Trzy, cztery. Wyłamałem się.
sześć.
Nie, jeden i cztery.
A, rozumiem, bo to słodkie też.
Chodzi o to tak, że tu są dwa dla mnie mega sztosy, bo y, wzięliśmy zupełnie inne kategorie.
Mhm.
Bo picie to jest picie. Czy będzie dobre picie?
Tak, a tu jest słodkie, słone.
A my zrobiliśmy niesamowity deser i zrobiliśmy niesamowite danie.
Czyli jak będziecie mieli jeden dzień, czyli pewnie niedzielę, i zrobicie sobie na obiad takiego śledzia, a na deser takiego snickersa, to odpłyniecie.
I wiecie, co jest najfajniejsze? Możecie to robić na patelni i to też jest trochę kuchnia na te trudne dni, no bo mąkę macie, jajko macie, bułkę tartą macie, a to się trzyma w lodówce, snickersy się trzyma w szafce i macie coś zupełnie innego.
Tak.
Możecie pobawić się z dziećmi, możecie zaskoczyć męża, powiesz, nie uwierzysz. To nauczył was sztaba i nauczył was Klamer. Bądźcie z nami, odwiedzajcie nasz główny kanał pięć sposobów na, na tym się wygłupiamy, na tamtym też się wygłupiamy, ale pokazujemy rzeczy naprawdę użyteczne. No, Wuhan Elbow, bo naprawdę jestem z nas dumny.
Wuhanel, śledź forever, baby, na razie!